Książki żyją, kiedy są czytane, słuchane. Sylwia Banach. Fragment książki Bez tajemnic o Tobie. List. Kochany, piszę do ciebie list. Może duch chmur błękitu dostarczy go pod twój adres. On przecież wie, gdzie ciebie szukać. Na dworze mróz. Grusza stuliła konary, jak wijący bluszcz do serca. Oszroniona czeka lata. Co dzień sikorek śpiew ją wita. Zrobiłam karmniczek z tego drzewa, co z lasu przyniosłeś za lata. Wyschło na szczypkę. Mają solidny domek. Pamiętam twoje słowa. To nie tylko karmnik, to przystań, ostoja, mały przylądek zbłądzonego ptaka. Wzięłam w dłonie pachnące drwa, młotek i parę innych gratów. Pewnie byś się uśmiechał, bo trochę nieporadnie mi to szło. Nie poddałam się, nauczyłeś mnie tego, mój miły. Na gruszy ostoją tkwi. Co rano sypię tam ziarna i słoninę wieszam na sznurku. Grusza w konarach baletem tańczy. Trzepotem skrzydeł lśni. Poduchy śniegu perłą w słońcu kryształy. Lubię przez otwarte okno patrzeć na ten cud. Czasem ptaki stukają mi w okno. Czekają. Czekaniem mijają dni. Starzeją się dłonie, chata też. U progu drzwi jest mała szczelina. Czasem zahuczy wiatr. Są dni i dni nie ma. Noce bezsenne i bez spoczynku noce. Spoglądasz z uśmiechem ze zdjęcia na fortepianie. Słyszę nadal twój śmiech. Mój miły, rano rozpalę ognisko i wrzucę do niego list. Niech wiatr do ciebie zaniesie moje słowa. Przytulam cię mocno nocą i dniem, za wczoraj i do wieczności. Czytał Bogdan Dmowski.